Bardzo przyjemnie, idziemy przez las. Jest fantastycznie. Produkcji szwajcarskiej. Poszedł z krowami za górę. O, tam są trzy siostry. Naszą przygodę w górach Liechtensteinu zaczynamy od miejscowości Steg i czeka nas ponad dwadzieścia kilometrów wędrówki po górach z bardzo pięknymi widokami. Kończymy w Austrii, w miejscowości Feldkirche. Często szlaki przecinają pastwiska, które są ogrodzone pastuchem pod napięciem, no ale można to pokonać. Są specjalne informacje, są specjalne tablice po to, żeby e, cały czas to ogrodzenie funkcjonowało. Początek trasy jest bardzo przyjemny, idziemy przez las, ścieżką trawersując zbocze. Jest późne popołudnie, godzina siedemnasta, więc powoli rozglądamy się za noclegiem, czyli miejscem pod namioty. Pierwsza noc w Liechtensteinie minęła spokojnie. Wyspaliśmy się, wstaliśmy o godzinie siódmej i od rana już palimy ognisko. Zapowiada się równie ładny dzień. Są chmurki, widać również błękit nieba. Zaczynamy od porannych czynności, czyli gotowanie wody.
Won't you try? So don't be shy. Come on and change your ways. Why won't you try? So don't be shy.
Miejsce takie jak to, czyli bieżąca woda cieknąca z kranu, wykorzystujemy jako okazję do zrobienia prania. Bierzemy na bieżąco nasze rzeczy, skarpetki, koszulki. Później wieszamy na plecaku i w czasie drogi ładnie to schnie. Czyli wieczorem już te rzeczy, które wypraliśmy, są suche. Doszliśmy do, w miejsce, gdzie rozpoczyna się zielona nitka Via Alpina. Właśnie z tego miejsca i schodzi w dół. My byliśmy w Szwajcarii też na fragmencie tej zielonej ścieżki Via Alpina i stąd rozpoczyna się nitka czerwona, która idzie w stronę Austrii. Po wyjściu z lasu jest stroma ścieżka, Wzdłuż urwiska wspaniałe widoki. Spotykamy lokalnych turystów, bo jest sobota. Zauroczeni takimi widokami mówią: fantastisch, fantastisch. No i faktycznie jest fantastycznie.
Will shine for you. Change to something new. Spread your wings, break through like a butterfly. It's all up to you. Change your point of view. Gotta leave your cocoon. You're a butterfly.
Z racji tego, że mamy rezerwę czasową, postanawiamy dzisiaj wcześniej się rozbić. Schodzimy w dół ze szlaku. Jutro będziemy pokonywać tą samą drogę i szukamy miejsca na rozbicie namiotu. Dzisiaj na obiad jemy pitę w takiej wersji mikro. Do tego jest pasztet wyciskany z tuby i dla osłody szczypior wyrośnięty bujnie, również produkcji szwajcarskiej. Proszę zobaczyć. Wyciskamy o, pasztet na pitę. O, trzeba włożyć trochę więcej energii. I tutaj już ręcznie trzeba ten szczypior kłaść na pitę, bo nie mamy noża. Przeżyliśmy kilka dni w górach bez noża.
I bez gazu.
Zwijamy w rulkę, w rulon, nie w rulkę.
Naleśnika. Doner lichtensztajński.
Smacznego. Rozbijamy się na skraju pastwiska, więc co krok są kupy krów. Trzeba patrzeć pod nogi, żeby nie wdepnąć. I te namioty też stoją tak, żeby ograniczyć przestrzeń do poruszania się między nimi i kupami, ale przynajmniej widok jest ładny. Poranne zajęcia obozowe zaczynamy od zagotowania wody bezpośrednio na żarze z ogniska i każdy powoli pakuje się, suszą się puchowe śpiwory. Powstał problem wynikający z tego, że chcemy nabrać wody świeżej do picia z tego koryta, które jest przeznaczone dla krów, ale tam jest automatyczne dozowanie wody, więc musimy z tego koryta wylać wodę, żeby nabrać świeżej do butelek. Wiadro wzięliśmy z, y, o, obok chaty y, pastucha, którego nie ma, bo poszedł z krowami za górę. Więc no musimy sobie jakoś radzić w Liechtensteinie, żeby nie umrzeć z pragnienia. Przed nami dziesięć kilometrów jeszcze e, drogi po górach, gdzie prawdopodobnie nie będzie w ogóle żadnych potoków. Tak, trzeba rozwiązywać problemy egzystencjonalne na bieżąco, w oparciu o to, co mamy. Ale mamy niedużo. Paradoks naszej wędrówki jest taki, że w najbogatszym kraju na świecie nabieraliśmy sobie wody do picia z koryta dla krów. Doszliśmy do rozstaju szlaków. Idziemy na Drei Schwestern, który jest reklamowany przez firmę Dynafit. O, tam są trzy siostry. Jak widać, wejście na trzecią siostrę, jedną z trzech, jest dosyć strome. Jest było ostrzeżenie o tym, że może być ślisko i żeby mieć odpowiednie obuwie. No ale nie jest ani ślisko, ani my nie mamy złego obuwia, więc chodzimy. Wyszliśmy z lasu jednocześnie z Liechtensteinu. Jesteśmy już w Austrii. Niedaleko końca naszej wędrówki idziemy w kierunku Feldkirch, miasta austriackiego. I jutro rano już będziemy odjeżdżać pociągiem do Innsbrucka. Wieczorem przy schodzeniu ze schroniska złapała nas burza. Rozbijaliśmy się w deszczu i dużo rzeczy mamy mokrych, więc suszą się na ogrodzeniu pastwiska.
A krowy bardzo się tym interesują. Chcą jeszcze dodatkowo wspomóc to suszenie, ocierając się i liżąc. Schodzimy w dół do Feldkirch. Przed nami pięć kilometrów. Żegnamy się już z Alpami. Spędziliśmy tam cudowne chwile, przygody, szczególnie ta ostatnia, marsz w czasie burzy przez las. Ale na pewno będziemy wspominać naszą wycieczkę krajoznawczą. <laughs> Polecamy wszystkim Alpy i w Szwajcarii, i w Liechtensteinie, i w Austrii. Do zobaczenia na szlaku. Będziemy się pakować, jeść i powoli ruszać na szlak. Przed nami zwei Sister.
Drei. Trzy.
O, drei. Drei Sisters.
Schwester.
Schwesters. Drei Schwe... <laughs> Niemiecki język jest. <laughs> Ein, zwei, drei Schwesters. Nie, bez S. Bo, nie, bo tam nie ma w niemieckim S. Ein, zwei, drei Schwester. <laughs> Przed nami dzisiaj.